Wylądowaliśmy po raz czwarty na Karaibach. Byliśmy na Dominikanie, Martynice, Arubie, a tym razem jesteśmy na Antidze. Państwo Antigua i Barbuda. Zapraszamy do oglądania naszych filmów z tego miejsca, bo miejsce zapowiada się naprawdę fantastycznie. Sama wyspa reklamuje się tym, że jest tutaj trzysta sześćdziesiąt pięć plaż, po jednej na każdy dzień roku. Wydaje mi się, że nie damy rady wszystkich odwiedzić, ale te najpiękniejsze na pewno. Zapraszamy. Mamy sobotę, siódma dwadzieścia. Ilona już siedzi w samochodzie i jedziemy tutaj do stolicy Saint John's na targowisko, bo podobno w sobotę od rana jest targowisko z lokalnymi warzywami i owocami. Jedziemy przejrzeć. Wczoraj przyjechaliśmy późno wieczorem i nie mamy jeszcze lokalnej waluty. Mijamy jakiś bank. Dzisiaj sobota zamknięty, ale chyba jakiś bankomat będzie czynny. Idziemy szukać kasy.
Tak, bo chcemy iść na targ, kupić sobie warzywa, owoce, a my nie mamy kasy.
Wyszedłem z banku, bankomat w środku był, ale nie obsługuje karty Visa. Nie ma kasy. Na targowisku widzimy, że jest wszystko, co nam potrzeba, ale musimy znaleźć jednak ten bankomat albo jakiś kantor, gdzie wymienimy dolary na ichniejszą walutę, czyli dolar wschodniokaraibski. No ładne, duże, nie?
Dobra, udało nam się kupić jaja. E, powiem, <laughs> że już się cieszę, bo są o połowę tańsze niż w markecie. No i tutaj pani stała e, od swoich kurek, sprzedała nam jaja, a zapłaciliśmy dolarem amerykańskim, a wydała nam dolara.
W dolarach wschodniokaraibskich, czyli w tej walucie, którą szukaliśmy i chcieliśmy. Nie, nie dało się, ale nas zagłuszają.
Także mamy już trochę pieniędzy.
Jest taki lokalny klimat. Szukaliśmy jeszcze innego banku, nie znaleźliśmy, no ale faktycznie się udało i mamy trochę gotówki. Idziemy odnieść do samochodu jaja, żeby się nam nie potłukły i za chwilę wracamy w poszukiwaniu jakichś warzyw i owoców.
Dokładnie. Dokładnie.
Wróciliśmy już na targowisko, kupiliśmy marchewkę na razie, a teraz szukamy czegoś oryginalniejszego. Ilona jak zwykle myśli o papai.
Tak jest. I ogórek.
Papaja, ogórek, papryka. A zobaczymy.
Eee, ja bym chciał mango, ale znowu mam pecha i tutaj nie widziałem nigdzie mango. Kupujemy szpinak, jakaś taka dziwna odmiana, nieznana nam.
Takiego jeszcze nie jedliśmy, spróbujemy. No i taki duży pak choi.
Poczekaj, bo aż taki duży, że mi z kamery się nie mieści. Teraz widzę, że jest duży. I za całość zapłacimy dziesięć dolarów wschodnio-karaibskich, czyli jakoś siedemnaście złotych.
Thank you.
Ilona pakuje nasze najnowsze nabytki, czyli e, zapowietrzyłem się, <laughs> papaja. Papaja żółta, gotowa do jedzenia. Jeszcze co tam masz?
I jeszcze taki mały ananasek kupiliśmy. Spróbujemy. Podobno są bardzo słodkie, ale no nigdy takiego malutkiego nie jedliśmy. Tutaj mają właśnie dużo takich malutkich ananasków.
A jesteśmy teraz w takiej hali targowej zakrytej. Tutaj już jest pustawo, ale wychodzimy na zewnątrz i tam jeszcze targ jest w pełni. Wracamy z marketu, usłyszeliśmy jakieś zamieszanie, e, głośną muzykę, idziemy zobaczyć, co się dzieje. To wygląda na jakiś pochód. Idziemy zobaczyć,
E, e, może pochód, a może protest? Bo widzę, policja też stoi, ale podejdźmy bliżej.
może protest, albo jakaś procesja kościelna. Wydaje mi się, że to jest jakaś chyba szkolna impreza, nie? Albo kościelna, albo, albo kościół.
Aha, bo tu jest szkoła, ale spójrz, tutaj z lewej jest... Nie, to jest szkoła.
Tu się coś otwiera, odsłania. Czekamy na muzykę.
So let, let the drums roll, let the drums roll as we unveil the banner. Ministry, God has been good. We remember our heritage as we journey through the kingdom of God. Let
Obładowani zakupami, ja mam już ciężko, ale jesteśmy coraz bliżej samochodu.
Wracamy tam, gdzie zaparkowaliśmy i teraz tam nie dało się wszystkiego powiedzieć, bo było strasznie głośno. To jak zrozumiałem, jak tam się podpytywałem, jak mnie nie zagłuszyło, to była jakaś rocznica, czekaj, staniemy, to musimy skręcić.
Aha.
To była jakaś rocznica szkoły gospel, czyli religijna szkoła śpiewu.
Widocznie tak hucznie obchodzona. Później może gdzieś doczytamy, czy faktycznie to było to i, i, i faktycznie e, czy dobrze zrozumiałem. Wyszliśmy właśnie z marketu, zakupy zrobione. Zobaczcie, co mamy w koszyku. Trochę mięska, jogurt, tosty, proszek do prania mały.
I płatki owsiane.
Tak jest. I za wszystko zapłaciliśmy, zrobię tutaj zbliżenie, może będzie widać, sześćdziesiąt trzy dolary tutaj karaibskie. Czyli to będzie jakieś no, dziewięćdziesiąt złotych, myślę.
E, powiem tak, jeszcze mamy tutaj właśnie w koszyku takie najtańsze rzeczy, bo ogólnie jest tutaj naprawdę drogo.
Zwłaszcza jeśli chodzi o takie jedzeniowe sprawy, nie?
Tak, jest drogo.
Jest drogo.
Ja wcinam już marchewkę, ale chciałam powiedzieć, że mieliśmy coś zjeść na mieście, tylko że tak bardzo mi po głowie chodził ten szpinak, bo jest taki inny i musiałam go dzisiaj i teraz zaraz ugotować. I teraz dopiero próbuję, pierwszy raz. Ale dobry. Z masełkiem.
Taki jak nasz, czy inny?
Zrobiłam. Podobny do szpinaku i ja bym powiedziała tak, że trochę mi to przypomina szpinak i trochę brokuła. Pyszne. Naprawdę pycha. A mięsko jak mięsko.
Zjedliśmy lunch, siedzimy w samochodzie i jedziemy na pierwszą plażę na wyspie. Podjechaliśmy do plaży Jelly Beach. Ona jest taka trochę e, zajęta przez resort, ale wyczytałem, że w płocie są drzwiczki, przez które można przejść, bo plaże są publiczne. Idziemy szukać tych drzwiczek właśnie. Uliczka w płocie jest znaleziona. Ilona, wejdziesz? Wejdziesz. No, nie ma żadnej kłódki, wchodzimy. Idziemy na plażę. Ścieżka jest bardzo króciutka. Wychodzimy na plażę. Wdrapaliśmy się na małą górkę i za tą górką jest jeszcze jedna piękna mała plażyczka.
Jechaliśmy do centrum Saint John's. Myśleliśmy, że już market jest zlikwidowany, ale tu jeszcze pełno ludzi się kręci. Zostały ciuchy albo się właściwie wyłożyły, bo nie widzieliśmy tyle ciuchów.
Nie, może, może warzywa się, uważaj, bo stoimy.
Korki są niemiłosierne jak na taką wyspę. Kierowcy na Antidze bardzo lubią reggae. Zobaczcie, jak basy pracują w tym żółtym samochodzie przed nami, aż szyba się trzęsie. I kolejna na dzisiaj plaża. Na tej plaży, jak widzicie, można pojeździć konno, a nas zachwyciło przede wszystkim to, że jest niezmiernie długa i pusta. Za chwilę się obrócę w drugą stronę i wam to pokażę. A może konik chciałby się sfilmować trochę? Hmm? Widać, że oswojony jesteś, ale ja nie jestem oswojony z końmi i nie wiem, jak z wami postępować, także pokaż się. Ładny jesteś. Ale ci z pyska piana leci. Uśliniłeś się.
Tak sobie siedzimy tutaj na tej plaży, yy, czekamy na zachód słońca i zastanawiamy się, czy schowa się do morza, czy za górkę. Za chwilę zobaczymy,
E, ja, ja obstawiam, że do morza. Ilona jest bardziej przekonana, że za górkę.
że za górkę.
Zobaczymy. Słońce minie jednak górkę z boku. Zachód jest przepiękny. Pokażę wam jeszcze, jak wygląda nasz domek od środka. Wchodzimy. Kuchnia z wyspą. Mamy miejsce do siedzenia. Jest i telewizorek, z którego nie będziemy korzystać. Fotel. Idziemy do kuchni. Kuchenka gazowa. Garki wszystkie do wyboru, do koloru. Pełne wyposażenie. Toster, mikrofala. Mamy też ekspres przelewowy. Zamrażarka i lodówka. Jest nawet pralka. Z kuchni idziemy w kierunku łazienki. Albo tutaj zajrzę. Wszystko, co powinno w łazience być, tam jest. A drzwi Z drugiej strony domku wychodzą na zaplecze, jest tam kosz na śmieci i suszarka na ubrania. Mamy dwie sypialnie do wyboru. Jedna właśnie do niej wchodzę. A chciałem wam jeszcze pokazać okienka, jakie tutaj są. Typowo karaibskie, bo już widzieliśmy gdzie indziej rozwiązania. Takie składane, dzielone na korbkę. O, Ilona pokaże, jak się, jak się je zamyka i otwiera. Sprawdza to się idealnie, cały czas w domku jest przewiew, w ogóle nie trzeba klimatyzacji używać. A swoją drogą w sypialniach jest tutaj też klimatyzacja, jakby ktoś był stęskniony za tym rozwiązaniem, albo do wyboru jest wiatraczek. I mamy też drugą sypialnię, ta z tyłu domku, z której korzystamy, z widokiem na mały ogród z tyłu. Bardziej zaciszna, idealnie nadająca się do spania. I widok na ogródek. Śniadanie już przygotowane. Jajecznica z boczusiem i z awokado. Dużą ilością awokado u Ilony. Kawa się robi i za chwilę jedziemy uzupełniać zapasy, bo kończy nam się woda, a wodę pijemy butelkowaną. Przyjechaliśmy do supermarketu. Tutaj w pobliżu są też takie, właściwie to jest centrum takie handlowe małe. Są tutaj też banki i idziemy właśnie do banku, bo muszę wymienić dolary.
Idziemy do banku. Rafał idzie do banku, a ja idę na zakupy.
<laughs> Ale żeby iść na zakupy, to najpierw trzeba iść do banku, bo potrzebujemy wschodnio-karaibskich dolarów. Idę wymienić amerykańskie na karaibskie. Do wszystkich banków są długie kolejki. Musimy odstać swoje. Wyszedłem z banku, wszystko poszło tak jak myślałem, czyli wymiana amerykańskich dolarów na karaibskie poszła bezproblemowo, żadnych paszportów, nikt nic nie potrzebował. Kurs jest stały, za jednego dolara dwa sześćdziesiąt siedem. Dolary takie fizyczne, karaibskie. Karaibskie dolary fizycznie potrzebne są nam, o takie są, kolorowe, są nam potrzebne, żeby kupować na jakichś straganach czy od miejscowych, bo normalnie w sklepach bez problemu płaci się kartą, wychodzi przelicznik podobny. Ale no trochę potrzebujemy gotówki. Wcześniej próbowałem wypłacać z bankomatu, na jednym albo dwóch nie udało nam się, a na trzecim chciał wypłacić, ale jakąś wysoką prowizję od samej operacji chciał ode mnie, więc postanowiłem wypłacić w banku.
Uwaga na hopkę. Szef kuchni, czyli Ilona, prezentuje zakupy.
Dzisiaj mamy niewiele, bo pojechaliśmy tylko po wodę, bo jeszcze mamy lodówkę pełną, ale skończył nam się jogurt. Ostatnio mieliśmy taki kokosowy, pycha, bardzo dobry. Tym razem wzięliśmy waniliowy, kawę kubańską, spróbujemy. Yy, salami na spróbowanie. Cena osiem. To jest osiem dolarów.
Dolarów karaibskich. To jest jakieś razy jeden siedem.
Ser mozzarella, później rybę.
trzynaście złotych.
Rybę wzięliśmy mrożoną, bo świeżej nie było. Szpinak nie było na straganie. Jest o niewiele drożej.
O, na straganie płaciliśmy pięć, a tutaj jest sześć dolarów karaibskich.
Aha. Dokładnie, a jest naprawdę...
A to jest szpinak stąd, jest opisany stąd, więc jest
Jest przepyszny, lepszy niż nasz, bym powiedziała.
trochę inny.
A na straganie wzięliśmy sobie dwa, dwa pomidory i banany tutejsze.
To jeszcze tutaj zrobię luka na te wszystkie zakupy. A tam pod ścianą, o tym Ilona nie wspomniała, kupiliśmy pięć baniaków z wodą, bo wodę no, trzeba butelkowaną do picia. Dzisiejszy lunch jemy na tarasie. Jak zwykle przygotowała Ilona i jak zwykle ona próbuje pierwsza.
Gdy będzie coś nie tak, to... <laughs>
<laughs> Ale ona jest większy smakosz ode mnie, także bardziej wybredna, także.
Dokładnie. Uwielbiam szpinak, także dzisiaj zakupiony szpinak, dzisiaj zakupiona rybka. Mm, przepyszny. Nie przez to, że sama robiłam, ale on jest naprawdę smaczny. A rybka?
Nazwy nie znamy.
Dobra rybka. No nie znamy nazwy, no nie, nie dopytaliśmy się, ale smaczne. Bardzo dobre.
Do tego ryż, cytrynka. Dokończamy lunch i jedziemy szukać kolejnej plaży. Po drodze na plażę zauważyliśmy takie ładne jeziorko. Chwilę stanęliśmy i popatrzymy sobie. Dojechaliśmy na plażę Jabberwock Beach. Miała być długa i piękna do spacerów. Idziemy zobaczyć, jak wygląda na żywo.
<laughs> Chyba już mi się zaczyna nie podobać, bo strasznie śmierdzi tu rybą i szambem. <laughs> Także...
Zobaczymy, idziemy dalej.
No jak mogliście zobaczyć, zachwytu nie było w ogóle.
A smród nie do opisania.
<laughs> Jejku, ja nie wiem, nie wiedziałam, że to tak te wodorosty jak tak kisną, że one tak szambem walą. Strasznie.
Zabieramy się i jedziemy dalej. Nie chce nam już się dłużej szukać kolejnej plaży. E, przystanęliśmy na Fort James Beach. Tam z tyłu, jak widzicie, ciemna chmura wisi. Jak ktoś nie chce się za bardzo opalić, to jest ok. A teraz obrócę się w drugą stronę. I z tej strony niebo już jest ładniejsze, słońce gdzieś tam przebłyskuje, także można znaleźć i taką plażę ze słońcem, i taką plażę bez słońca.
Zobaczcie, jakie piękne cudo sobie leżało na plaży. Jeszcze odkręcę. Szkoda, że nie możemy zabrać do domu. Ale piękne.